Cześć! Kontynuuję dzisiaj mój opis ras zamieszkujących uniwersum Age of Sigmar. Ostatnio rozmawiałem o Flesh Eater Courts, a dzisiaj zajmę się opisem rasy, która jest, można powiedzieć, rasą sojuszniczą zielonoskórych. Mowa tutaj o ogorach. Ogory to rasa ogromnych humanoidów, które rodzą się, żyją i umierają praktycznie w jednym celu, by przede wszystkim jeść i walczyć. Zazwyczaj można je znaleźć w tych samych regionach, co właśnie zielonoskórych i często ramię w ramię z orukami idą na wojnę. Ich najbardziej godną uwagi cechą jest praktycznie nigdy nie kończący się głód. Żeby go zaspokoić, ogor może pożreć prawie wszystko. Dzięki twardym jak skała zębom i wnętrznościom, które trawią odłamki zbrój płytowych i jadowitych podrobów, ogory potrafią żywić się prawie wszystkim, na co natrafią na swojej drodze. Mimo to najbardziej pragną mięsa i to właśnie mięsa poszukują też najbardziej. Według niektórych prowadzą całe wojny, kierując się wyłącznie pragnieniem jedzenia. Jeżeli chodzi o wygląd ogorów, no to dorosły ogor jest średnio dwa razy wyższy od człowieka. Ale sam obwód jego grubego brzucha sprawia, że te potwory wydają się jeszcze większe niż są w rzeczywistości. Ich ciała są niezwykle sprężyste, nabrzmiałe tłuszczem oraz mięśniami. Mogą przetrwać we praktycznie wszelkiego rodzaju wrogich środowiskach. I do tego wiadomym jest, że ich gruba skóra odporna jest na ataki bronią ciętą, kłutą, miotaną, w tym odporne są na ataki z broni palnej oraz na ataki magiczne. Wszystko to dzięki swojej legendarnej, nadnaturalnej wytrzymałości. Jeżeli chodzi o społeczeństwa tych kreatur, to ogory zbierają się w ogromne hordy wędrowne, znane jako Maw Tribes, czy jak można by to przetłumaczyć, plemiona paszczy. Te plemiona, maszerując przed sobą, jedzą po drodze wszystko, co w ich oczach generalnie nadaje się do jedzenia. Każde plemię paszczy podąża okrężną ścieżką, wychodząc ze swojego legowiska, a po znalezieniu mięsa wracają do swojej ojczyzny na żarłoczną ucztę. Z każdym kolejnym nalotem muszą podróżować coraz dalej i dalej od swojego miejsca bazy, aby znaleźć nowe źródła pożywienia.
Plemiona paszczy są zdominowane przez dwie bardzo różne kultury. Obydwie te kultury łączy jednakże kult Gorka Morki oraz to, że nieustannie poszukują mięsa. Gutbusters, bo tak nazywa się pierwsza z tych takich najbardziej dominujących kultur, są najliczniejszymi plemionami ogorów. I to właśnie te plemiona są też najbogatsze ze, ze wszystkich w różne dobra materialne typu bronie, osprzęt i tak dalej. Najeźdźcy Beastclaw z drugiej strony to koczownicy, którzy jeżdżą na ogromnych bestiach i zawsze towarzyszy im magiczna zamieć, znana jako Everwinter, która zmusza ich do migracji poprzez wieczne ryzyko zamrożenia. Podczas gdy większość tych plemion paszczy jest zdominowana właśnie przez Gutbusters i rządzona przez legendarnych tyrantów, to inne, o wiele rzadziej, są zdominowane właśnie przez te koczownicze plemiona Beastclaw i dowodzone są przez ich przywódców zwanych Królami Mrozu. Kiedy te plemiona nie najeżdżają innych cywilizacji ośmiu krain we wspólnych rajdach, to te dwie grupy często ścierają się ze sobą, prowadząc wojny domowe, które kończą się straszliwymi rzeźniami, ale także, dodatkowo, w związku z tymi rzeziami, nadwyżkami wysokiej jakości mięsa. Chociaż ogory nie są zbyt skłonne, by ucztować na swoim własnym gatunku, to wielu tyrantów oraz królów mrozu uważa takie mięso ogorów za przysmak. Ogory często pracują jako najemnicy, w zamian za mięso lub monetę, za którą można je kupić, ale jednocześnie gardzą koncepcjami takimi jak honor i lojalność, co czyni je trochę zbyt niebezpiecznymi, by można było na nich polegać, a co za tym idzie, w ostatecznej desperacji jako najemnika wynajmuje się właśnie jednego z takich ogorów. Mamy więc w sumie cztery takie główne rodzaje ogorów. Dwa te największe, najbardziej liczne, czyli plemiona Gutbusters oraz najeźdźcy Beastclaw oraz jeszcze pomniejsze rodzaje ogorów, jedne z nich zwane ognistymi brzuchami, a drugie ludojadami. Wrócimy jednakże najpierw do Gutbusters. Te koczownicze królestwa plemion ogorów zawsze wędrują po krainach śmiertelników, jak już wspomniałem wcześniej, w poszukiwaniu następnego posiłku. Plądrują ziemię, aby zapewnić swoim karawanom największe ilości jedzenia. Gutbusters to w sumie największa z kultur ogorów, z liczbami, które przewyższają wszystkie inne plemiona oraz z tak zwanym przez ogory błyskami, co jest ich chwytliwym określeniem skarbów oraz najlepszego rodzaju broni.
Gutbusters gromadzą się w plemienne zgromadzenia, znane jako Wargluts, które mogą wahać się od niewiele ponad dwudziestu ogrów szukających jedzenia do setek lub nawet więcej. I potem wiele takich różnych Wargluts łączą się, tworząc ogromne, główne plemiona paszczy, o których wspomniałem już wcześniej. Jeden taki Warglut zwykle dowodzony jest przez tyrana, który dowodzi z niekwestionowaną i brutalną władzą. Pozycję trzeba zdobyć brutalną siłą, bijąc rywali i pożerając ich wnętrzności. Tyran, który jest na tyle silny, że, że potrafi przewodzić całemu plemieniu paszczy, staje się overtyranem. Słowo takiego overtyrana jest prawem we wszystkich sprawach, z wyjątkiem jednej sprawy, z wyjątkiem kierunku, w którym podąża dane plemię. O tym, w jakim kierunku dane plemię podąży, decyduje tylko i wyłącznie rzeźnik danego plemienia. Wola tyrana jest egzekwowana przez elitarny orszak największych i najpodlejszych ogorów, zwanych Gutgardami, którzy rzadko opuszczają stronę tyrana w bitwie, a w zamian za to otrzymują najlepsze łupy i najlepsze kawałki mięsa podczas dzielenia się zdobyczami danego najazdu. Drugie z najliczniejszych plemion ogorów to właśnie wspomniani wcześniej najeźdźcy Beastclaw. Oni znowu wędrują przez królestwa, pożerając praktycznie wszystko na swoim miejscu, pozostawiając za sobą tylko pustkowie, pustkowie popękanego lodu i zamarzniętych kości. Ich zwiastunem nadejścia są lodowate wiatry, które ogarniają dany teren. W ślad za nimi znowu, za ich plemionami, yy, ciągnie nadprzyrodzona zamieć zwana Everwinter, która ściga ich i nieustannie przez to te ogory, najeźdźcy Beastclaw, są zmuszani do znajdowania świeżych terenów łowieckich, niszcząc jednocześnie regiony na swojej drodze. Początki tej legendarnej zamieci, która cały czas ściga te plemiona najeźdźców, owiane są legendami, a najstarsze z tych legend pochodzą jeszcze z ery mitów. Mówi się, że Beastclaw byli kiedyś ulubionymi wojownikami Gorka Morki, dopóki Bergat Vosail, pierwszy król mrozu, zdradził Gorka Morkę i został właśnie za to ukarany tą klątwą wiecznej zimy. Inne legendy znowu twierdzą, że ta zamieć, która wędruje za tymi plemionami, to w rzeczywistości bogowie zimy ośmiu krain, którzy zostali uwolnieni przez ogorów, kiedy ci, żarłocznie głodni, otworzyli krypty Icefell w Shyish, krainie śmierci, gdzie zostali uwięzieni przez Nagasza, a teraz ci bogowie zimy podążają za tymi ogorami, którzy ich uwolnili, aby dać im dar wiecznego zimna. Jak dobrze możecie się domyślić, same ogory nie są zbyt zainteresowane otrzymaniem tego daru, gdyż te plemiona cały czas nieustannie muszą uciekać przed tą nadnaturalną, magiczną zamiecią, która gdzieś tam cały czas za nimi podąża. Wcześniej wspomniane ogniste brzuchy to kolejny rodzaj ogorów. Ogniste brzuchy są dziwnymi kultami wędrownych szamanów ze stalowymi żołądkami, które czczą aspekt Gorka Morki w postaci zjadacza słońc. Jeszcze w epoce mitu Gorka Morka walczył, złapał i sprowadził słońce z samego nieboskłonu. Po tym, jak osiągnął sukces podczas walki z tym słońcem, próbował zjeść jego kawałek i odkrył nową umiejętność wypluwania fal ognia z siebie. Rytuały właśnie ognistych brzuchów wywodzą się od ogorów, którzy próbują odtworzyć tą legendę o zjadaczu słońca Gorka Morce i próbują podczas walki zionąc ogniem na swoich wrogów, korzystając z tych samych technik, które ich poprzednicy ulepszali, cały czas próbując odtworzyć ten moment, w którym Gorka Morka pożarł kawałek słońca i dzięki temu osiągnął moc spluwania ogniem. Ostatni rodzaj ogorów, o którym y, możemy przeczytać w podręcznikach do Age of Sigmar, to ludojady. Ludojady też są ciekawe. Są one bowiem pozbawionymi skrupułów, dzikimi, przerośni- przerośniętymi wojownikami ogorów, łupieżcami, pożeraczami i najemnikami, którzy wędrują po krainach śmiertelników samotnie albo w niewielkich bandach, sprzedając swoje umiejętności jako najemnicy. Działają jako takie wynajęte bronie, jako właśnie najemnicy, zarówno po to, aby zaspokoić swoją żądzę walki, jak i po to, żeby otrzymywać jak najbardziej nagrody. Przede wszystkim jedzenie, ale również inne, błyszczące drobiazgi. Kiedy ludojady się nudzą, przenoszą się po prostu na nowe pole bitwy, często dołączając do bandy zbuntowanych o podobnym umyśle. Generalnie rzecz biorąc, żeby zostać ludojadem, trzeba przede wszystkim porzucić swoje plemię. Ludojady porusz- porzucają swoje plemiona z wielu powodów. Niektórzy dlatego na przykład, że we śnie pojawił się dla im Gorka Morka, obiecując im bogactwa i walki, podczas gdy inni po prostu mogą zostać albo wygnani z tego klanu, albo wyjść na własne życzenie z innych powodów. Czy to z powodu jakiejś wizji, czy też własnych przemyśleń, bo takie ogory też posiadają, czy też z powodu napięć, jakie panują wewnątrz ich oryginalnego plemiona. Ci, którzy są wypędzani ze swoich plemion, stają się samotnymi obcymi, którzy ruszają w wędrówkę po ośmiu krainach, szukając jakichkolwiek zdobyczy i skarbów na własną rękę.
I tak właśnie wyglądają ogory w Age of Sigmar. Na razie o nich nie wiadomo zbyt wiele. Wiadomo właśnie, że dwa największe plemiona tych gigantycznych bestii to Gutbusters i najeźdźcy Beastclaw, wędrujący na tych gigantycznych bestiach, oraz że są też inne ogory. Są ich inne plemiona, różniące się bardzo zarówno od Gutbusters, jak i od najeźdźców Beastclaw, ale nie zostaliśmy jeszcze poinformowani, kim konkretnie są. Ogory, takie jak ludojady, występują pojedynczo w niektórych y, y, systemach, że tak powiem, około Age of Sigmarowych. Na przykład jedną z grywalnych postaci do Warhammer Quest Cursed City jest właśnie jeden z takich ogorów ludojadów, który w tym wypadku w pogoni za jedzeniem wręcz poszedł ramię w ramię z poszukiwaczami przygód w ich przygodę i postanowił wraz z nimi zdobyć swoje, swój ulubiony przysmak, jakim jest mięso trupów, dokładniej to zombiaków i innych wąpierzy, w przeklętym mieście Ulfenkarn. Czy będą się pojawiały w trakcie rozwoju Age of Sigmar kolejne plemiona ogorów? W to nie wątpię. Są wzmianki o innych ogorach, ale mamy na razie póki co bardzo mało detali na ten temat, więc nie wiadomo, kiedy to się stanie. Natomiast na chwilę obecną życie takiego ogora w jednym z tych plemion, czy to plemię najeźdźców, którzy cały czas starają się uniknąć i uciec tej wiecznej zimie, tej klątwie, jaka spadła na ich, ich lud zwanej Everwinter, czy będąc po prostu jednym z Gutbusters, to tak jak wspomniałem, twoja egzystencja sprowadza się do przede wszystkim, i to jest najważniejsze, jedzenia, ale oprócz jedzenia również do walki. I ogory tymi dwoma charakterystykami wyróżniają się spośród absolutnie innych ras. Lubią, gdy widzą w tym cel, współpracować z zielonoskórymi i razem z nimi tworząc, tworzyć ogromne hordy. I gdy tak się staje, gdy ogory łączą swoje siły z orukami, no to wtedy całe osiem krain się trzęsie, gdyż taka moc jest bardzo ciężka przez zwykłych śmiertelników do powstrzymania. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o ogorach. Do usłyszenia przy następnej rasie Age of Sigmar. Cześć!